Pacjenta, proszę się odsunąć, proszę nie dotykać pacjenta. Proszę nie dotykać pacjenta, przygotowanie do wyładowania. Proszę nie dotykać. Proszę nie dotykać poszkodowanego.
No dzisiaj na koszalińskim basenie były ćwiczenia, próby ratowania ludzkiego życia. Użyty był defibrylator. Czy może pan opowiedzieć coś o tych scenach, które tutaj wydarzyły się?
Tak, scenariusz ćwiczeń przedstawiał osobę, która podtopiła się na basenie i doznała zatrzymania krążenia. Ratownicy WOPR wyciągnęli poszkodowanego z wody, osuszyli jego skórę. Natomiast naszym zadaniem ratowników Polskiego Czerwonego Krzyża było wdrożenie zabiegów związanych z defibrylacją automatyczną, defibrylatorem AED, która została wykonana na poszkodowanym. Koszaliński basen ma swój defibrylator automatyczny. Ten defibrylator, który był używany podczas ćwiczeń, to był defibrylator ćwiczebny, który nie działa tak jak prawdziwy defibrylator, imituje jego czynności, natomiast nie wyzwala prądu z siebie.